Dzień dobry, nazywam się Izabela Sopalska-Rybak i jestem prezeską Fundacji Kulawa Warszawa. Za chwilę będą mieli Państwo okazję zobaczyć filmy, które przedstawiają różne sceny z gabinetów ginekologicznych. Sceny są specjalnie przerysowane, tak żeby uwypuklić każdą sytuację. Warto jest zwrócić uwagę na to, jakie potrzeby mają kobiety z niepełnosprawnościami, ale także zależy nam na tym, aby personel czuł się komfortowo w tej sytuacji. Dlatego zapraszamy na naszą stronę dostępnaginekologia.pl. Proszę, następna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę usiąść.
Miejsce, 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 miejsce. Ławka.
Pani z psem do lekarza przychodzi?
To pies przewodnik i towarzyszy mi we wszystkich miejscach.
No dobra, trudno. Cześć, piesku. Piesku, piesku, no hej.
Prosiłabym, żeby nie zaczepiać, ponieważ pies musi się skupić na swojej pracy i musi być skoncentrowany.
Okej, no dobra, trudno. Z czym pani przychodzi?
Chciałabym sobie zrobić badania kontrolne, USG, dawno nie byłam u lekarza.
Proszę tutaj podpisać i to jest zgoda na przeprowadzenie badania i zaraz będziemy zaczynać.
Czy mogła Pani mi przeczytać, co tu jest napisane?
Ale to bez opiekuna pani przychodzi?
Ja sama przychodzę do lekarza, bo jestem już osobą pełnoletnią.
Okej, no dobra, to jest zgoda na przeprowadzenie badania. Proszę podpisać i będziemy za chwilę działać.
A gdzie podpisać?
No tutaj trochę tak bardziej w lewo.
Tu?
No, to może być tu. No trochę niewyraźnie, no ale dobrze, może to przejdzie jakoś. I tutaj ma Pani jeszcze taką receptę na leki. Proszę je wykupić i po prostu brać zgodnie z zaleceniami. I tyle.
W trakcie wizyty u lekarza trochę czułam taki stosunek olewczy lekarza. Pani doktor była zdziwiona, że przyszłam sama. W sumie chyba była zdziwiona, że nie widzę. Mało precyzyjnie mi podawała różne rzeczy, kartki, długopis. Była zdziwiona, że nie przyszłam z opiekunem, chociaż ja jestem osobą pełnoletnią i sama załatwiałam swoje sprawy, czy też wizyty lekarskie. Była zdziwiona na obecność psa, którego też zaczepiała, pies asystujący, czy też pies przewodnik może wejść do lekarza ze swoim właścicielem i mu pomaga, więc nie powinno się go zaczepiać, cmokać, głaskać, rozpraszać. Też podając receptę, nie wiedziałam, co tam jest na niej napisane dokładnie, więc potrzebowałabym dokładnego przeczytania, nie dziwienia się na te fakty i też precyzyjnego określenia, gdzie mam się podpisać.
Czułam, jakby pani doktor była zdziwiona, że osoba, która nie widzi, przychodzi do lekarza i jakby dba o profilaktykę i chce się zbadać i że jest bez opiekuna. Chociaż ja nie mam opiekuna, więc nie chodzę z nim, bo go nie mam. Mogłabym przyjść z asystentem, ale jakby znam miejsce, znam ten gabinet i nie mam takiej potrzeby.